Cześć widzowie, z tej strony Gabryś, no i ostatnio po odcinku kupiłem czerwonego poza 199 monetek, dlatego mam tylko 10. Bo właśnie zebrałem kupę, a on jest głodny, więc idziemy do kuchni. Najpierw damy mu cukiereczki, które mu kupiłem. Coś chcesz zjeść, to jedz. Pałeczkę. Dwa żelki. Na początku. Teraz idziemy do laboratorium i dajemy ci gwiazdkę. O! O, gwiazdka mu wszystko zregenerowała. Ale dalej je. Dzielny dalej je zupka. Nie chcę zupki. A to? A, słodycze to tam chce. Nie chcesz? No zobacz, jaki pyszny tak. No dobra. Ja kupię mu jeszcze jednego. Odblokowało mi się. Jaki? Nie, no już myślałem. Poziom 10 muszę mieć, a mam poziom 8, ja nie mogę. Dobra, gry. Dobra, gry. I co my tu weźmiemy? Co my tu weźmiemy? Pro player. Co? Nie wiem, to. To było fajne. Czas. To jest na czas. <laughs> Cukierek. Cukierek. No dobra. Teraz mamy jeszcze dużo. Mogę się pozastanowić, gdzie tu zdobyć rzeczy. Bo czasu dodatkowego nie ma. Niestety nie ma. Dobra, to wszystko zepsujemy dzięki temu. Musimy się skupić tam, gdzie są pieniążki. Ja tam nigdzie nic nie pasuje. No nie. Trudno. Trudno. Nie no, gdzie to dawać? O dobra, mamy pieniążka. Juhu, 6 pieniążków. A czas mamy jeszcze duży. A mam 6 pieniążków. Sukces. Czekaj. Juice. Na, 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 na.
Wow, jakiś lód mamy. A, to była babeczka. Okej. La, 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 la. Nasze zadaniem jest tego burgerka pewnie dawać. Dać, to jest pewnie nasze oto zadanie. Dzisiejsze teraz, bo musimy na... O. Brakuje jednego burgerka. Okej. To lecimy dalej. Czas już mamy średni, więc szybko to robimy. Bez zastanawiania klikamy. Ciap. Nie! Ale dobra. I udało nam się. Dwa lizaki potrzebujemy zebrać. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. Jak zebrać dwa lizaki? To jest pytanie. <coughs> No dobra. Lecimy. Odblokowane bureczkę. Bureczek, bulecek, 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 baby. Buraczek, buraczek, buraczek. Buraczek, pysznaczek, pysznaczek. Bum, bum, mm, mm. Już wiem chyba, jak to zebrać, tylko to będzie ciężkie. No dobra. No to tak. Gdzie teraz? Dobra, tu. No nie. Tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz. O. O, o. Dobra. Teraz tu. Teraz tu. Wow, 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 nie ma czasu. Nie jest czas, już myślałam, że nie ma. A jednak jest. Całe szczęście. No. Dobrze, że miałem tę gwiazdkę, bo bym musiał zmarnować całe jedzenie na Dobrze, że miałem tę gwiazdkę w sumie. To było mega dobre. Do, do, ways. Do. O. O. O nie. O nie. Pomidor. Pi, pi, pi. O, no i skończyłem. No nie, to było za łatwe.
W ogóle czasu nie mam, lol. <laughs> LOL, ja w ogóle czasu nie mam. I ja nie mogę. Nie mam czasu, a chcę jeszcze trochę pieniążków pozbierać. Widać, że tu nie ma czasu. A, nie ma czasu. No szybciej. Główko myślimy. O! O, jeden łatwo. Poszedł teraz drugi. A, tylko że nie ma czasu, a się myślę, co robić dalej. Nie wytrzymam. Że nie ma czasu. Nie ma czasu. A, nie ma czasu. O. O. <laughs> So, to było takie proste. Trzeba, musiałem to zrobić, sorry. O. <laughs> Przeszłem jeszcze, ja mam mało czasu. Co jest grane? Mam mało czasu, nie. Nie zrobię tego na 100%. Ale dobra. Ale dobra, nieważne. <laughs> Może to zrobię. Jak to zrobię, to nie wiem. To nie wiem, kim jestem. Jak zrobię to, to nie wiem, kim jestem. No wiem. <laughs> Wiem. Żartowałem, wiem, kim jestem. Dobra. Okej. A no nie, to się za dużo rusza. O. <laughs> Beczka, beczka. Jest taka jak córeczka, córeczka, córeczka. Dwa pieniążki. Jeszcze tylko jeden brakuje. Mam tak mało czasu, że chyba... Zrobiłem to jakimś cudem. <laughs> Jak ja to zrobiłem? Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. No, ale zrobił. Ej, miałem 10 pieniążków, teraz mamy jakimś cudem 232. Jak to się stało? <laughs> Jak to się stało w ogóle? Jak to się stało? Jak to się stało? Bo mam pytanie, jak to się stało? Pokój gier, laboratorium. O, kupimy coś. No, mogę pokazać nawet, skąd to kupiłem. Tylko wejdźmy do sklepu. Patrz, widzicie, to jest kolor. Patrzcie, widzicie, ja mam czerwony kupiony. Ale mogę kupić kolejny, niebieski. Turkusowy. Może kiedy indziej go kupimy. <laughs> Ale dobra, chodźmy do kuchni. Mam 9. level, więc dobrze mi mega poszło.
Idziemy. Sushi. Tylko takie sushi. Sushi. Nie kupiłam ani jednego. Dobra, nieważne. Nie kupujemy sushi, nie ma takiej opcji. Cukiereczki. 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 Dziab, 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 dziab. Dziab, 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 dziab. I dziab, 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 dziab. I teraz idziemy zrobić zakupy. Jedzonko, jajo, bekon się skończył. Trzeba kupić bekon, trzeba kupić jaja na twardo i trzeba kupić kiełba. Kiełbę. No dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy. Uuu. No niedługo będzie poziom 10, no i tam się wszystko do tego rogalika oczywiście tu się poblokuje. Odblokuję do tego rogalika tutaj. Do tego rogalika o tu. Właśnie ostatni na poziom 10, do tego potem będzie poziom 20. Naleśniki. Naleśniki będą na samym końcu. Nie da, jak oznacza, że jest coś takiego, to albo jest na końcu, albo na samym początku. Tak zawsze jest w tej grze oto. No zobaczcie, na przykład tutaj mamy owoce. Może one na przykład one są na początku, a nie muszą być na początku. Mogą być na przykład na końcu. Okej, tak, klik, klik, klik. Patrz, tutaj kiedy klikniemy jedzenie, kiedy klikniemy deserki, to wtedy tutaj była ta babeczka, a ona jest tu, na poziomie 20. A tutaj są nawet poziomy jeszcze 30, co? A pączki na przykład blokują tylko 3 pączki. Ja nie mogę, muszę kupić mu lody. Lody. Lubię bardziej śmietankowe. Tego kupimy tylko jednego. Lodek! Nie, chcę lody. Słuchaj, czekaj, muszę pogłosić. Chcesz loda? Nie. To zakupimy mu już od razu kolejnego. Ja zawsze tak robię, żeby było równo, chyba coś zje. Patrzcie. Patrzcie, ile ja mam tu rzeczy! Ja nie mogę. Dobra, idziemy. Sety. Sety żelki. Nie chcę żelki. <coughs> Super.
Nie chcesz tego serio. Serio. Śniadanie. O, mogę tak zrobić, dobra. Owoce. Teraz nie mam tego odblokowanego. No nie, dobra, to już próbowałam mu dać jaja. Bekon. Mleko. Woda. Marcheweczka. A może kukurydza? Lubię kukurydzę widać. Ale już nie chcę, więc to kupimy. Kukurydzę. Kukurydzę. Kukurydzy. Kukurydzy. Kapusta, kapusteczka. A tymczasem w lodówce. Puna, puna. Zostały nam tylko 4 rzeczy. Nowe do kupienia. Więc kupmy je. Kupmy je. Nowe rzeczy jeszcze to dokupmy. Nie wiem w ogóle co to do licha jest, ale nieważne. Jeszcze kupmy. Musimy zapełnić lodówkę w napojach. Sok jabłkowy. Jak jabłko? Sok pomarańczowy. Sok jabłkowy musi mieć 5. Musisz spróbować. Pyszne. Nie próbowałeś, Paul. Jeszcze mu nigdy nie dobra. Napojów poza mlekiem i wodą, więc kupmy jeszcze jednego. Nie wiem w ogóle co to jest. Mleczny Okej, dobra, nie rozumiem tego, ale dobra, nieważne. Nieważne. Zobaczymy. O. O nie, nie zapełniliśmy całej lodówki, lol. LOL! Lodówka jest nieskończona, lol, lol, lol. Jak wszystkie to są kolejne 4 miejsca. Ja nie mogę. Jak ta gra jest uparta. Jak ta gra jest uparta. Żebyś nie chcesz. A może pomarańcz? A może bekon? A może jaja? A może to? A może to? A może to? Nie ma. Gier. No i chcę mieć level 10. Muszę go mieć. To chodzi w tej grze, ale dobra, gramy. Co? O co tu chodzi? Ale co? Nie trzyma się w górę. A, dobra! A, dobra, rozumiem. Nie, dobra, nie, co ja robię? Nie!
O, minęłam pieniążka chamską. <laughs> Kurde. Kurde! To nie jest takie łatwe, widzowie. Naprawdę, zainstalujcie sobie tę gierkę. Zobaczycie, że ta gra nie jest taka łatwa. To jest za trudne. Trzeba, nie wziąłem tego pieniążka, ja nie mogę. Ja nigdy nie zarobiłem ani jednego. Zarobiłem! No nie, zarobiłem jedynego pieniążka. No nie! Nie umiem tej gry zrobić do końca. Nie będę mieć nigdy 10. levelu. No nie! No nie! No ja nie mogę. O, pieniądze! O, ja nie mogę. Naprawdę nie wytrzymam z tym. Czekaj. Czekaj, dalej mam 9. No dobra, zagram coś innego. Mnie to wkurza. Takie gry chmurkowe mnie wkurza. Nie będę w to grać. O. O, to lubię! Zobaczymy. O, widzicie, to są nawet te pączki, których nie odblokowałem. Soczek. Nie płyta, ja się boję płyt. Lizaczek. Czekaj. Ciężko to się trafia. A, płyta, ja się boję płyt. O, jakiś soczek kolejny. Sushi. Gruszka. Soczek lemoniada. O nie. Samolot. Teraz przegram to, tak coś czuję. O nie, but. Jezus. O nie! Nie! <laughs> Dalej 9. Ja nie mogę. Woda. No, jeszcze to. Jabłuszko. Sushi. Babeczka. Dżemik. Pyszny soczek. Am. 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 O nie. Am. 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 O nie, gra mi się laguje. Ratunku. O, gruszeczka. Lemoniada. Wszystko, co lubię. Am, am, am. Jezus, to za ciężkie.
Nie no! O, nie wytrzymam. Dobra, gramy w inną grę. Każda gra mnie wkurza. Każda dosłownie. Są te dwie gry, które są najgorsze, są najgorsze. Te dwie. Co nigdy nie grałem. Nie grałem nigdy w to. Zagrajmy. Aha. Jeep, szybko. Z drugą. Co? Dobra, dobra, dobra. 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 Dobra, dobra. Nie! Dobra. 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 Dobra, szybko! Dobra. Dobra, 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 dobra. Okej. Dobra. Jeszcze nie bierzemy pieniążków, ale mam to gdzieś. Najważniejsze jest to, żeby mieć 10. level. Ho, ho. Najważniejsze jest to, żeby był 10. level. To jest najważniejsze, jak dla mnie. Nieważne są pieniążki, najważniejszy jest level. O nie, chmurka jedzie coraz bardziej w dół. Ratunku. No i przegrałem. Brak miejsca. Sprawdzam, czy dobrze jest napisane, ale jest dobrze napisane. Dobra, lecimy na chmurze. Jep, jep. O, uciekamy przed chmurą. Ha, ha, ha. Ja będę pierwszy przed chmurą. <laughs> No patrz jak... Nie widać chmury, co jest grane. Nie ma już chmur. Ej, ona nas wyprzedziła jakim cudem? Ja ją wyprzedziłem, przecież było to widać, że ją wyprzedziłem, ale dobra. To gra nie chce mi tego powiedzieć, że ją wyprzedziłem, ale dobra. O, spadłem. Spadłem i wyprzedziłem znowu chmurę. Jestem na prowadzeniu, chyba że nagle pojawi się na dole. 100% tak będzie. Pojawi się. O, widzicie, pojawiła się nagle na dole. Widzicie to? Nie chcą oni. Naprawdę, oni się wkurzyli na mnie. O. O. O, jak... Ja sobie pływam. Na, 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 na. Lecimy sobie. No i ta gra będzie trwać wieczność. Bo nigdy nie przegram. O nie! Zaraz przegram właśnie. Nie! Nie!
Nie! Nie, mam dalej dziewiątkę. Nie podoba mi się. Konto. A nie, a nie, a jednak. Nie, dobra, żartowałam, nie będę się. Są trzech rangów. Może zagramy komórkę, co? Co? Nigdy nie zagram. Nawet pieniążków nie da się tu zebrać. Nawet pieniążków nie da się tu zebrać. Słabe. Nawet pieniążków nie da się. Ja nie mogę. Będę tak wiecznie sobie latać. Chcę sobie to zdjęcie zrobić. O! No i fajnie. Zagraj ponownie. Chcę zdjęcie zrobić. Chcę zdjęcie zrobić. <laughs> Nie, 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 nie. Skasuj, skasuj. Ze zdjęcia. Jak ja się tym jaram. Jaram się grą, dlatego, bo ciągle umieram. Ja nie mogę, dobra, nie gram. Już nigdy nie zagram w tą grę najgorszą. O, to lubię, ja uwielbiam tą grę. Hap, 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 hap. O nie, pieniążek. Nie. <laughs> Czas. No. Będę mieć 10. level kiedyś. To ja, dobra, hehe. Będę mieć kiedyś 10. level. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 szybko! Hop, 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 hop. No nie, czas minął. Hop, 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 hop. Tam jest uśmiechnięty, grzeczny i miły. Dobra. Idziemy stąd. Hop, hop, hop.
O, mijamy pieniążka. <laughs> Mijamy pieniążka. To jest najważniejsze. Dobra, jedziemy z jazdą. 113 punktów. Jedziemy. <laughs> Ja nie wytrzymam. Jestem nie wytrzymam, naprawdę. Hop, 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 hop. Dobra, zaraz umrę. Czas jest najważniejszy. Pieniążki to tam trwa. Czas minął. Wynik 100. Czekaj, czekaj! Czy powinien mieć 10. level? Czy nie pobiłem mojego rekordu przypadkiem? Nie wiem. No nie, no ulokałem nie gra, nie wytrzymam. Widzę, że zgłodniało. Zgłodniało się. Pan zgłodniał, więc chodźmy do laboratorium. Nie, chcesz, a może zupka? O. Aaa! Muszę dokupić zupy. Albo dobra, zupy nie będzie trzeba kupywać. A dobra, jak zupę. Proszę zjedz zupę. Proszę zjedz zupę. Proszę zjedz jajka. Dobra, zupę. Zostawmy zupę na wierzchu. Ej, mam 300 zł. <coughs> Dobra. Pamiętacie, co zrobiłem w poprzednim odcinku? Czy da się jakoś odmienić, żeby już nie był psem? Jedz to, jedz to. Laboratorium, kupmy coś. Kupmy coś. No, pan, Kolory, Jezu. Halloween, tak, ha, ha. No serio, dużo mnie jakieś jaja. No ja nie mogę. Kolory. Czerwony może być. Oho, labor. Labo, labo, labo. Kolor pierwszy. Ja chyba co chcę kupić. Chcę to kupić. Uuu, tak. Nie! Co ja zrobiłem? No nie, no kolory. No ja chciałam pierwsze kolory. Co chcę? Tak, kupuję. <laughs> No i ja. Łazienka musi być niebieska, a musi być czerwona. <laughs> A. No nie, nie chcę, żeby to było zielone. To nieładnie wygląda. O nie, to już zebrałam. Postawione. A jakie to typo? Ja, dobra, nie, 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 nieważne.
Każde 20, 20, 30, nawet wow. Jakie fajne to było.
To nieważne. To kup, kup, kup. Dobra, nic nie kupię już tu. Ja nie wytrzymam! Studia. To nie wyglądał. Ładnie sypialnia. O, śpij sobie. Dobra, niech on sobie tu odpocznie. No to pa, pa. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, też sobie odpoczęła. Pa. Nie.